I zgodnie z zapowiedzią sprzed przerwy dołączyła do mnie Zuza Wirtek-Lewandowska. Dzień dobry, Zuzo.
Dzień dobry.
Co dziś czeka nas w pogodzie? Bo jak patrzę na mapę Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej, to jestem zdziwiona brakiem ostrzeżeń. Te ostatnie dni, a nawet tygodnie przyzwyczaiły nas do tego, że ta mapa świeci się albo na żółto, albo na pomarańczowo, czyli że są alerty albo pierwszego, albo drugiego stopnia przed wszystkim, co zimą jest możliwe, czyli oblodzenia, opady marznące, śnieżyce i silny wiatr. A tu proszę, cisza i spokój.
Faktycznie na chwilę nam się uspokoiła pogoda, mówię na chwilę, bo od jutra zmiany. Mróz na horyzoncie, dwucyfrowy mróz. W sumie już teraz w Suwałkach minus 16 stopni, więc bardzo, bardzo chłodno.
Czyli to będzie powtórka z rozrywki sprzed tych kilkunastu dni?
Będzie parodniowa. Od jutra więcej słońca, co prawda, ale też właśnie spadek temperatury. Wróci do nas dwucyfrowy mróz. Do wtorku właśnie słoneczna, pogodna aura się utrzyma, ale za to będzie zdecydowanie chłodniej. Natomiast od środy zacznie chmur znowu przybywać i także znowu delikatnie temperatura pójdzie w górę, ociepli się. A to, co dzisiaj czeka nas w pogodzie, to jeszcze na ogół chmury, miejscami także popruszy śnieg i na termometrach minus 5, minus 3 stopnie. Zapraszam teraz na szczegóły prognozy pogody. Spójrzmy proszę na mapy i w ciągu najbliższej doby w Polsce północno-wschodniej tutaj pogodę będzie poprawiać nam układ wysokiego ciśnienia i tu już dzisiaj słońca nie zabraknie, chociażby na Warmii i na Mazurach oraz na Podlasiu. Ale z północy do Polski zacznie napływać mroźne i suche powietrze pochodzenia arktycznego. Dzisiaj w Warszawie minus 5 stopni, zachmurzenie duże i opady śniegu. I na ogół w Europie będą dominować chmury, będą pojawiały się opady deszczu, miejscami popruszy śnieg. Tylko w Helsinkach, w Mińsku i w Moskwie tutaj dużo słońca, a burze dzisiaj możliwe w Dublinie. Najcieplejszą europejską stolicą będzie Lizbona. Termometry wskażą tu 16 stopni. W tym momencie u nas na termometrach 16 stopni, ale poniżej zera na Suwalszczyźnie. Tam w tym momencie jest najchłodniej. W centralnej części Polski minus 4 w Łodzi, minus 5 w Warszawie, na zachodzie minus 6 stopni w Gorzowie, minus 4 w Zielonej Górze, na południu w Zakopanem także teraz minus 4 stopnie i już teraz miejscami pojawiają się opady śniegu, a opady marznące teraz na ziemi łódzkiej, także uważajmy, jeżeli zaraz wychodzimy z domu, bo tu na drogach może być bardzo ślisko. W drugiej części dnia na ogół zachmurzenie duże z przejaśnieniami, a większych rozpogodzeń i szans na słońce możemy spodziewać się w Olsztynie, w Suwałkach oraz w Białymstoku. Opady śniegu będą dzisiaj pojawiały się w Trójmieście, na Kujawach, na ziemi łódzkiej, na Mazowszu, na Kielecczyźnie, na Lubelszczyźnie, ale także i na Podkarpaciu. Najchłodniej na Podlasiu minus 9 stopni i to w tym najcieplejszym momencie dnia, a najcieplej dzisiaj będzie w Opolu do 3 stopni. Wiatr słaby i umiarkowany. Ciśnienie wyniesie 99 hektopaskali. Warunki do podróżowania będą trudne, uważajmy, tutaj na drogach może być ślisko w strefie opadów. A warunki biometeo? No ogólnie korzystne. Pogoda obojętnie będzie wpływać na nasze samopoczucie, tylko na północnym wschodzie Polski na termometrach od minus 14 stopni do minus 4 temperatura odczuwalna, więc zdecydowanie niższa niż ta widoczna na termometrach. I na koniec raport smogowy. Stan jakości powietrza w Polsce na ogół jest dobry. A więcej o pogodzie w aplikacji Pogoda Interia. Dziękuję i do zobaczenia.